One look, the heat is rising, and I've been
Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z takim trochę innym filmem, ponieważ widziałam to właśnie na zagranicznym YouTubie. Otóż, że osoby robią taki trochę challenge, otóż wstają przez siedem dni w tygodniu o godzinie piątej yy, i sprawdzają, jak to jest, czy jest może lepiej, czy też nie. I stwierdziłam, że w sumie czemu by nie spróbować, ale też nie do końca spróbować, ponieważ yy, ja, jak jeszcze była właśnie edukacja stacjonarna, no to ja wstawałam tak naprawdę dwa albo trzy dni, to zależało, bo też tam były zmiany planu, aczkolwiek wstawałam o godzinie piątej, więc dla mnie to nie jest coś takiego totalnie, totalnie, totalnie nowego, aczkolwiek właśnie przez to, że już yy, jakby, że jest zdalny i w ogóle, no to jednak już nie wstaję od pewnego czasu, od już nawet tak około pół roku można w sumie powiedzieć, yy, nie wstaję już o tej godzinie piątej, więc w sumie to będzie i po części taki challenge, bo jednak nie będę, wiecie, wstawała tam trzy czy dwa dni, tylko jednak siedem dni i to tak, wiecie, dzień po dniu, a poza tym też przy okazji przypomnę sobie, jak to jest właśnie tak wstawać o tej piątej i zobaczymy, czy stwierdzę, o fajnie jednak się wstawało o tej piątej, czy może jednak stwierdzę, że lepiej wstawać no o takich późniejszych godzinach w stylu siódma, ósma, szósta, zależy od dnia, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, zapraszam Was do oglądania.
one touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, I love
Witam Was, moi drodzy, w poniedziałek. Właśnie zrobiłam sobie taki makijaż, w sensie to nawet chyba nie można nazwać makijażem zbytnio. I ogólnie idę jeść śniadanie. I moi drodzy, tak się prezentuje moje dzisiejsze e, śniadanko, czyli tak naprawdę serek wiejski, do tego taki dżemik e, jagodowy w sumie i do tego położyłam sobie jeszcze tak, żeby dodatkowo ładnie to wyglądało, jeżynę na górę i zabieram się za jedzenie.
you know these flames ain't
Moi drodzy, ja właśnie zjadłam i teraz tak naprawdę udaję się do mojego pokoju i ogarnać, ogarniać będę chyba szkołę. W ogóle mega dziwne jest to, bo jakby ja śpię przy opuszczonych roletach, więc jest ciemno w pokoju, a teraz się podniosłam i jest jasno. Naprawdę nie wiedziałam, że jest aż tak jasno o godzinie piątej. W sumie już po piątej. Ogólnie teraz mam wolny czas, więc zabrałam się za robienie biologii.
is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it.
To tam, moi drodzy, więc tutaj mamy pół jabłka, mamy tutaj też tak naprawdę pół gruszki i do tego liście. Wydaje mi się, że trochę za dużo jest tych liści, aczkolwiek to się okaże, więc teraz bierzemy i zabieram się za wyciskanie sosu.
Crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down.
Dzień dobry, dzień dobry, witam panią Polę. Pani Pola się przeciąga, bo się przyszła przywitać, a ja właśnie y, stwierdziłam, że jeszcze mam czas, a właśnie z, tak naprawdę już wypiłam y, mój soczek, y, no i przyszłam sobie tutaj na naszą domową siłownię i tak naprawdę biorę matę. Wam, że ja osobiście uwielbiam ćwiczyć właśnie z MatFit, więc no zabieram się za kontynuowanie właśnie tutaj tak naprawdę tej jogi mojej porannej. No i moi drodzy, ja obczaiłam sobie śniadanko. Dzisiaj postawiłam na jajecznicę, też jest taki szczypiorek, rzodkiewka i chlebek. Kto idzie na spacerek? Pani Pola, idziesz na spacerek?
One spark, I feel lightning, blazing up through the darkest night. Hold your breath, babe, the smoke is climbing, but kiss me up and we'll be alright. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground.
No, doszłyśmy w ogóle piękny widoczek, kocham tędy chodzić, aczkolwiek minusem jest to, że wieje wiatr i może nawet wam szumić trochę.
Cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it.
Moi drodzy, to jest tak po prostu pięknie, w ogóle jest tak fajnie cieplutko i tutaj akurat w tym miejscu, gdzie ja stoję, nie wieje wiatr i do tego widoczek za mną i spacerujemy sobie z panią Polą, ale mega, mega fajnie, w ogóle dawno nie chodziłam na takie spacerki, bo było, wiecie, śnieg i tak dalej i stęskniłam się z tym, jest w ogóle mega fajnie, bo jest cieplutko, jestem, zobaczcie, na samej bluzie, a jest mi naprawdę ciepło.
The smoke is climbing, but kiss me up and we'll be alright. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now. 'Cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it. Baby, our love is gonna burn it down.
W ogóle teraz sobie tak idę z panią Polą i przy okazji spotkałyśmy też tutaj naszego sąsiada, który ma takie trzy mopsiki, one są takie słodziutkie, serio. No i idziemy sobie dalej.
Witajcie moi kochani, witam się z wami w czwartek. Ja się dzisiaj ubrałam tak dla odmiany trochę bardziej elegancko i tak naprawdę zaraz idę sobie zrobić jedzonko. No i moi drodzy, dzisiaj stwierdziłam, że zrobię sobie moją ukochaną ostatnimi czasy, zresztą mojej mamy też, owsiankę pieczoną i tutaj wzięłam wszystkie składniki. Dzisiaj stwierdziłam, że zrobię sobie właśnie dodatkowo z kokosem, więc tutaj mam w pudełku, do tego jeszcze będzie kakao, no więc taka kokosowo-czekoladowa można powiedzieć.
You don't even see me. I'm hanging around, wasting time, hoping that you drop by. And I don't pretend to know what you want. I don't even know where to start, but I'm willing to try.
Wlałam tam już sto pięćdziesiąt mililitrów mleka, teraz jeszcze daję e, pół szklanki płatków owsianych. Do tego dodaję teraz pół banana.
Under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say.
I teraz dodaję jeszcze kokos, ja dodam takie gdzieś dwie łyżki czubate.
Turning, even if the world keeps burning, nothing's gonna stop this feeling.
I ostatni składnik, czyli kakao, i ja dodam tak naprawdę taką czubatą łyżeczkę, tą małą. No i moi drodzy, teraz ogólnie już to zakręcam i będziemy to blendować i dodatkowo też w poprzednim filmie, czy tam poprzednim, poprzednim, e, mówiłam Wam, że jeszcze można dodać cukru, aczkolwiek nie wspomniałam Wam w sumie o tym, że ja osobiście na przykład nie dodaję cukru, bo nie potrzebuję, aczkolwiek jeżeli ktoś woli, żeby to było takie, wiecie, bardziej słodkie, no to może jak najbardziej dodać ten cukier. Dodam, zblendowało nam się to i teraz tak naprawdę już będę to nalewała i wstawiała do piekarnika.
Watching the flames burn higher.
Ja to już właśnie tutaj nalałam i teraz będę to wkładała do nagrzanego piekarnika na temperaturę dwieście stopni Celsjusza i będę to piekła przez piętnaście, w sumie może piętnaście szesnaście minut. Owoce, żeby ozdobić sobie tą owsiankę i w ogóle stwierdziłam, że ozdobię ją identycznie jak ostatnio. Zobaczymy, czy mi się uda odtworzyć, więc dobra.
Nowhere to run, nowhere to hide, risking it all on you.
No i co, moi drodzy, ja właśnie skończyłam jeść moją owsiankę i teraz lecę do pokoju, ponieważ za chwilę zaczynam lekcję i wydaje mi się, że odzywam się do Was zazwyczaj rano, więc no, chyba już w piątek się do Was będę odzywała.
And I don't pretend to know how you feel.
Either you won't or you will, but I give it a try. Even if
Witajcie moi kochani w piąteczek, piątunio i, i co? I tyle. <laughs> Mam pozytywny nastrój, ponieważ wiadomo, piątek to jest weekendu początek i tak dalej. No, ja ogólnie w piątki mam na ósmą piętnaście, więc troszeczkę mogę się wyspać. Poza tym moje dwie pierwsze lekcje to są W F-y, więc też są jeszcze takie trochę luźniejsze. W ogóle piątek to już jest taki trochę taki początek weekendu, właśnie tak jak wspomniałam, jeżeli chodzi o moje lekcje również. Ja dzisiaj się w ogóle ubrałam w taką luźną bluzę. No, poza tym też zaraz właśnie mam te dwa W F, w sensie zaraz, no wstałam o piątej, więc jest jeszcze sporo czasu do ósmej piętnaście. Serio, to jest właśnie mega, mega fajne w wstawaniu o piątej, że jak wstajemy tak wcześnie, to potem jakby nagle jest mega, mega dużo tego czasu. I teraz ogólnie idę zjeść sobie śniadanko i zabiorę się za robienie zadań z chemii, żebym po prostu, wiecie, miała wolniejszy czas w weekend.
even if you look right through me, I never thought it would
Moi drodzy, ogólnie skończyły mi się te dwa W F-y i teraz idę sobie do kuchni. Miałam taką gigantyczną ochotę na ananasa, dlatego też go wzięłam sobie właśnie tutaj, pokroiłam i będę sobie go jadła.
be the words, say, say the words. Even if the world stops breathing and every beat.
Moi drodzy, przysiadłam sobie jeszcze tutaj tak właśnie na łóżku, ponieważ na początku tego filmu wspominałam, że będę tak naprawdę wstawała o tej piątej przez tydzień, czyli przez siedem dni w tygodniu, aczkolwiek jednakże moje zdrowie nie do końca mi pozwala na takie eksperymenty, tak to nazwijmy, więc wstawałam przez pięć dni w tygodniu. W sobotę pomimo wszystko też wcześniej wstaję, też z budzikiem, aczkolwiek no nie o piątej. W niedzielę jednak też bym chciała się trochę wyspać, bo biorę pewne lekarstwo i jednak takie wyspanie się i, i, i tego typu, wiecie, takie wypoczęcie jednak ma znaczenie na to, jak mój organizm reaguje na ten lek, więc po prostu wolałabym nie ryzykować. Dlatego Was najmocniej przepraszam, że to nie będzie siedem dni, tylko będą to pięć dni, aczkolwiek no, no po prostu tak zadecydował, <laughs> tak, no, no coś, co ciężko mi się wysłowić w ogóle, bo jednak chciałam zrobić to przez siedem dni. Ja jestem taką osobą, że jak już coś powiem, no to chcę to zrobić. No, aczkolwiek przepraszam Was właśnie, że to nie będzie to siedem dni. No i co, moi drodzy, wtedy muszę się z Wami pożegnać. Wstawałam przez pięć dni, mam nadzieję, że mi wybaczycie to, że to nie było właśnie to siedem dni. No i dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał. No i co, do zobaczenia, pa pa!
Say the words, say, say the words.